Dzień dobry, witam serdecznie. Jarek Bury, firma Złota Rybka się kłania. Dzisiaj gościmy na stoisku firmy Polmark u pana Tomasza. To jest nasz, nasz dystrybutor, nasz producent akcesorii dla hodowców. Panie Tomaszu, ja dzisiaj mam gorącą prośbę, bo chciałem przedstawić naszym hodowcom, jakie macie nowości na sezon dwa tysiące dwudziesty, bo dzisiaj się znajdujemy na Expo Silesia w Sosnowcu. Także proszę panie Tomku przedstawić naszym kolegom, co byśmy zaproponowali na ten sezon.
Ogólnie mamy kilka nowości, z czego największą, najbardziej rzucającą się w oczy to jest bez wątpienia nasza aluminiowa woliera. Konstrukcja bardzo lekka, bardzo solidna i bardzo wygodna. Może pokażę, jak wygląda to mniej więcej. Wygląda w środku. Konstrukcja jest bardzo lekka, idealnie dopasowana również do e, rusztów podwieszanych, które widać na dole. No i jeszcze ważnym elementem są oczywiście prostota w montażu, ponieważ jak widzicie, tutaj są elementy, które są, służą do łączenia e, profili aluminiowych. Są też, to są łączenia naszej, naszej, e, naszego...
Producenta, tak. Panie Tomku, ja już widziałem w tamtym roku, wprowadziliście Państwo do swojej oferty właśnie te łączniki.
Tak, łączniki, mamy kilka wersji łączników. Łączniki, e, rygle. Naprawdę fajnie, że ktoś zajmuje się właśnie produkcją takiej woliery lub innych konstrukcji aluminiowych, jak najbardziej się nada taka.
Tak, bo, bo tu jest... Oczywiście, bo też jest z naszych hodowców bardzo dużo takich rzemieślników tak zwanych, którzy we własnym tak zwanym domowym sposobem mogą wykonać sobie takie wojlerki, także my, szanowni Państwo, zapraszamy Was oczywiście do kontaktu z nami jako firmą Złota Rybka, również z firmą Polmark, bo po prostu firma Polmark produkuje te łączniki chyba w dwóch rodzajach, czyli w dwóch rozmiarach i one są w kilku wersjach, czyli są jako, jako prostokąty, jako trójniki, jako krzyże, chyba te krzyżaki też w podaży.
Tak, tak, mamy ich w kilku wersjach, są, jeżeli chodzi o dwie wersje, co do wymiaru mamy piętnastki, dwudziestki i tak jak pan wspominał, kilka wersji jest, także można stworzyć naprawdę różne konstrukcje z profili aluminiowych.
Oczywiście. Ta opcja jest jak najbardziej przygotowana dla hodowców gołębi pocztowych, ale również też zapraszamy hodowców, którzy mają gołębie ozdobne oraz również ptaki egzotyczne. Także te wszystkie elementy, również te gotowe wojlery, tak jak jest tutaj pokazana, są dostępne w firmie Polmark, jak i również będą u nas dostępne na naszej stronie. Serdecznie zapraszamy, dziękujemy, wszystkiego dobrego.
Zapraszam.